Dzień dobry, panie doktorze.
Dzień dobry, Masecki.
Nowak. Miło mi.
Otwieramy. To jest typowy, słuchajcie, typowy objaw przemocy domowej.
Hmm.
Mocno sfatygowany. Swoje przeszedł.
Otwieramy, panie doktorze.
Dobra, otwieramy.
O, udało się.
Lata studiów robią swoje.
O, niezmarnowany czas.
Dobra. O, coś działa. O! Nie tłumi. Ma problemy z tłumieniem.
Uuu.
Rzeczywiście.
Panie doktorze, coś się dzieje. Coś się z pacjentem dzieje.
O, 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 o! Z, z, co, co, zaczyna nam schodzić.
O rany, szybko, reanimacja chyba potrzebna.
Y, doktorze, tak, ja myślę, że potrzebna jest y, y, diagnoza dalsza, żeby jeszcze ustalić, co mu dolega, bo zaczął tłumić, ale ledwo dycha.
Okej.
O, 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 kiwa mu się, kiwa mu się, o, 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 o.
Mam, mam, mam. Sprawdzimy gdzie. Siostro, śrubokręt?
Podstawowe narzędzie tej operacji.
Tak może być, panie doktorze.
Doktorze, ja tu asekuruję, w razie czego jak coś jeszcze by mu tu w międzyczasie zaczęło dolegać, ale jak dalej, to Bóg wie.
Okej. Okej, dobra. Ja tutaj spróbuję. Zobaczymy.
Nie wiadomo, jest taki jest.
Tu nie sprawdzałem.
Uuu, uuu. Doktorze, ja bym myślał, żeby go tak kluczykiem jakoś było tu. O, ja go tu stłumię lekko, a doktor go pociągnie, pociągnie go doktor.
Próbujemy. Dobra.
Nie w tą stronę z powrotem, tak.
A, za dużo, jasne.
O, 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 o.
Jest dobrze.
Nie wibruje, nie wibruje.
Okej.
O, o, już lepiej.
<laughs> Jest dobrze.
No nie jest dobrze. To jest przemoc domowa jakiegoś szalonego artysty zupełnie.
Ach.
A taki organizm, Yamaha.
Co doktor myśli, jakbyśmy zaproponowali czarny półmat?
Co? Na, na czarno. No można by mu, mu, mu ten korpus znaczy się temu. Na taki czarny półmat. Moż, można by go na czarny półmat zrobić.
Myślę, że będzie zdecydowanie ładniej.
Kroplówka działa, niech się jeszcze trochę poleje.
Jeszcze troszeczkę.
Tak, tak, bo to jeszcze...
Okej.
To wydaje się, wydaje się, że no, operacja się udaje. Udaje się, tylko
Tylko czy pacjent przeżyje?
to, to, to albo w następnym odcinku, prawda, bo jeszcze by...
Lub zapraszamy na Targowisko Instrumentów w Warszawie dwudziestego siódmego kwietnia.
Tak.
Chcecie się Państwo dowiedzieć, czy pacjent przeżył, w jakim stanie będzie, <laughs> czy siniaki zeszły.
Tak, i, i czy kolorów nabrał na przykład, czy nie? Tak, tak, tak.
Zapraszamy.
Tak. Zapraszamy Państwa serdecznie i, i, i wszelkie pytania dotyczące ewentualnie y, kulisów operacji i, i, i jakichś tajników, to będziemy mogli chętnie Państwu opowiedzieć.